Hello, everyone. I'm Ishihara from the Pokemon Company.
Siemanko, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Pokemonów. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego lutego i ta data jest datą premier gier Pokemon Czerwony i Pokemon Zielony w Japonii.
The Pokemon released in Japan, marking the beginning of the Pokemon twenty-nine years since the birth
I w tym dniu świętujemy dwudziestodziewięciolecie Pokemonów.
through the support all of you
Także Pokemon Company przygotowało dla nas prezentację specjalną, gdzie będziemy mieli masę nowości z właśnie wszystkich pokemonowych gier i nadchodzących rzeczy właśnie w Pokemonach.
it's now possible to enjoy Pokemon in a variety of ways. Bringing you new brighten your today's broadcast, sharing all the latest
Także podzielą się wszystkimi informacjami z, <laughs> zawierającymi nawet te najnowsze tytuły gier, także ja jaram się mocno.
our new Please enjoy the presentation.
Dziękujemy Ishihara. Na wstępie mamy e, informację o Pokemon Concierge. Słuchajcie, ja jestem troszeczkę do tyłu, więc przyspieszę sobie tutaj prędkość odtwarzania.
Follows Haru as the new concierge and Psyduck as they grow together through their interactions with the resort's Pokemon guests. Its charm lies in the warm visuals
Oglądałem, oglądałem ten e, miniserial.
concierge interaction.
Nowa e, część pojawi się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także można sobie to nadrobić.
They are
I tutaj są nowe postacie Pokemonów, które tutaj zostały nakręcone. Okej. Corphish nawet. To jest, słuchajcie, bluza, którą mam na sobie, jest z E U I C z Psyduckiem. Cztery odcinki są do obejrzenia przez limitowany czas na oficjalnym kanale na YouTubie, w tym nawet po polsku, także możecie sobie zobaczyć. Siemanko, taka to, co za informacje masz dla nas do przekazania?
In Pokemon Go, Pokemon Go
Pokemon Go, Pokemon Unova Tour i Globalny Tour zaczynają się w sobotę pierwszego marca i w niedzielę drugiego marca. Będzie można zdobyć Kyurema, Black Kyurema, jak i White Kyurema. Z Deluxe Tour Passem będzie można zdobyć Victiniego oraz specjalne tła Pokemonów złapanych w Pokemon Go. Takie, że warto zrobić te questy. U, Omega Ruby, Alpha Sapphire, o co chodzi? Primal Groudon, Primal Kyogre, Rayquaza. A, tak, Pokemon Masters. Mamy Pokemon Masters E X. pięć i pół roku. Czajcie to, że ta gra wyszła już pięć i pół roku temu?
A, tak samo Cafe Remix. Tu mamy różnego rodzaju słodkości z Flaplem i Appletanem do zdobycia. Od dwudziestego ósmego lutego Fuecoco Sprigatito będą się pojawiać właśnie w Cafe Remix. Ja zapomniałem w ogóle nawet o istnieniu tej gry. E, co tutaj jest kolejnego? Czy to jest Sleep? Nawiązanie do Sleep? Darkrai, czwarta generacja? Zobaczmy. Tak, Cresselia i Darkrai pojawia się w Sleep. A w Unite co nowego? Ho-Oh, Suicune. Suicune bardzo ładny. Alolański Raichu, Alcremie i... Okej.
Stadium will be returning to the ring naturally. Enjoy intense
Remoraid Stadium pojawia się jeszcze raz.
also arriving, called First to five hundred. In it,
To jakiś nowy tryb walki, w której trzeba zdobyć pięćset punktów.
to an updated map.
Nowy feature, zaktualizowana mapa.
Pokemon. Be the first to score five hundred points.
Nowe walki Unite, Poké Day. O, dobrze zdobyć tego coina z kodem Pokemon Day, Poké Day. Kolejna rzecz, T C G Pocket. Słuchajcie, Trading Card Game, e, Pocket jest bardzo popularne na telefony komórkowe i ostatnio na TikToka Pokemon Company zrobiło leaka, mianowicie wrzucili swojego posta, e, z boosterami z Arceusem. Czy to się okażą boostery z Arceusem? Nowa seria nadchodzi niedługo, w ciągu tygodnia, czy coś takiego? Tak, to jest Arceus. Właśnie Triumphant Light dwudziestego ósmego lutego. O, super! I jeszcze bonusowe rzeczy. O, super! Mega się cieszę. I rankedy wchodzą w marcu. Dobra. A co mamy w kartach Pokemon? To jest chyba to, na co wszyscy czekali. Mianowicie nowy jakiś dodatek do kart. A no tak, Steam Rocket i Journey Together. Co to jest? No, pokażcie coś więcej. I X-y, dobra, wiemy, znamy to. Mega Lucario! Wow, mega ewolucje, no tak. Wow, Mega Lucario, Mega Gardevoir. I X. Mega ewolucje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Trading Card Game nadchodzą. Nowa seria Ponad Limity i X. No super, dziękuję. Teraz przejdziemy do newsów ze świata gier wideo, zwłaszcza gier Pokemon Scarlet i Pokemon Violet. Do, do, do zdobycia mamy kody na Rotom Case'a, tak jest. I jeszcze tutaj masowe outbreaki na wybrane Pokemony oraz Tera Raid Battle, walki na Tera różnego rodzaju Pokemonów, e, oraz eventy z przyszłymi Tera Raid Battle.
Jeszcze mamy film do obejrzenia z prezentacją, co tutaj będzie. To jest cała historia Red i Blue, tak jak się zaczęło to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, dwadzieścia dziewięć lat temu. No tak, potem jeszcze Pokémon Stadium, dwa tysiące rok, Pokémon Game Boy Advance, dwa tysiące pierwszy, drugi rok. To co w chipsach? To było być do tego nawiązanie? Nie, tam było Nintendo Wii U, tutaj Nintendo trzy D S, Pokémon X Y. E, tutaj Pokémon Sword and Shield. Teraz jeszcze na mobilnych platformach. Można grać w Unite'a. A co to jest? Czy zrobili grę na telefon nową, jakąś z walkami? Czy to jest Pokémon Stadium do grania na telefonie? Czy to jest Switch? Co to jest? To wygląda jak Pokkén Tournament trochę. Albo jak walka jakaś. Gra. O co chodzi? Okej, Teratype walczy z Charizardem. Pokémon Champions! W trakcie produkcji na Nintendo Switcha i Androida. Nowa gra. Ale faza. Ale faza.
Is the world's first glimpse of Pokemon Champions.
Nowa gra, która będzie
This title will be
zarówno na konsolę Nintendo Switch, jak i na Androida i telefon z iOS-em.
from four Pokemon Champions tradition of pitting your skills against from around the world. But this time, we're aiming for these core style battles to be enjoyed by more.
Pokémon Champions będzie służyło do walki ze wszystkimi.
Game Freak is developer of the core game,
Game Freak jest deweloperem tej gry.
while development is being handled by the Pokemon Works.
I The Pokemon Works?
And Pokemon Champions will be coming not only to the Nintendo Switch franchise,
Nie tylko na Nintendo Switcha, ale również na urządzenia mobilne.
you'll be able to choose to play based on
Wow!
What's more, you can
Będzie można łączyć się z Pokemon Home i przesyłać Pokemony dzięki tym połączeniom.
you won't
No wiadomo, z Pokemon Go do Pokemon Home, z Pokemon Home do Pokemon Champion i pomiędzy Scarlet i Violet do Pokemon Home i z Pokemon Home do Pokemon Champion.
be able to
Czyli będzie można użyć tych Pokemonów, które zbieraliśmy w poprzednich generacjach, czy to na Game Boya, czy to na y, konsolach innych, i przenieść je z naszych gier właśnie do tej nowej gry Pokemon Champion.
for future with games will be available.
Okej. Co macie dla nas nowego odnośnie Pokemon Champions z Meksyku, w siedzibie Pokemon Company? Le- Pokémon Legendy Z A Z. Będzie również możliwa do grania po hiszpańsku. Super. Nadrobiliśmy, nadrobiliśmy ten stracony czas. Na bieżąco teraz jesteśmy na żywo, słuchajcie, <laughs> miałem poślizgu ze dwie trzy minutki, ale to przez techniczne. O, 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 o. Tutaj mistrzostwa Pokémon. Ja byłem na takich mistrzostwach teraz, na mm, londyńskich mistrzostwach Europy E U I C dwa tysiące dwadzieścia pięć. Powrzucałem masę, masę, dosłownie masę storek, em, filmików i tak dalej, i tak dalej.
Ich misją jest połączyć wszystkich fanów Pokemon. Dlatego będzie również w latynoamerykańskim języku kolejna gra. Super. Ja nie mogę się doczekać, kiedy The Pokemon Company zrobi w końcu gry w polskim języku, bo jednak Polska zasługuje na język ojczysty w grach Pokemon. Mi się wydaje, że wy wszyscy jesteście również tego zdania, że mieliśmy karty po polsku, mamy anime po polsku. Mogliby się postarać i zrobić ten polski język w grach w końcu. To nie jest aż takie skomplikowane. Zatrudnić z dziesięć dwadzieścia osób do pracy nad jednym projektem. O, dajcie mi coś jeszcze. To jest, czy to jest Legendy A Z? Tak, tak, to jest przecież to, to jest to przecież to miejsce, gdzie wchodzimy i jedziemy kolejką. Okej. Lumiose City. Miasto inspirowane na Paryżu. W ogóle cały region jest inspirowany na Francji. Dlatego wow. Zobaczyć grę z Nintendo trzy D S-a w ulepszonej wersji na Nintendo... Co? Czemu Totodile, Chikorita i... Co to za selekcja starterów? O co tu chodzi? Czyżby zmienili nam startery, nie będziemy mieli Froakiego, Chespina i tego. Co? Co to za jakiś parkour na dachu? Jakie triki z Afryki? Ja. Co tu się dzieje? Mega ewolucje. Czy zaprezentują coś nowego? Słuchajcie, zobaczmy. Nie, Mega Lucario, no to, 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 to znamy, słuchajcie, znany nam Mega Lucario. Mega Gyaradosa tam widziałem, Gardevoir tutaj jest. Um, Floette. <laughs> It's been a million ta ileś tam tych dni, ile tam było, już nie pamiętam. Pokemon Legends Z A. Kiedy? Dacie nam datę premiery?
Pokemon Legends Z A is a new title in the Pokemon series.
Nowa Floette. Ta Floette już, kurczę, gdzieś była w kodzie gry, słuchajcie.
In the Kalos region.
Lumiose City jest w pięknym Kalos
This city full vistas.
z wieżą Prism.
These days, Lumiose is undergoing a high-tech urban redevelopment city that Pokemon truly share.
Jest bardzo um, technologicznie roz, rozwinięta um, sieć miasta, podziemi, sklepy, parki.
You'll meet three Pokemon, one of which will
Można wybrać sobie jednego z, z starterów Pokemonów, Chikorita, Tepig albo Totodile. No to mój wybór jest prosty, Totodile. A dlaczego nie dali Cyndaquila? Dlaczego dali taki wybór Pokemonów? To mnie zastanawia w tej grze.
accompany you on a new journey.
Może chcieli zrobić taki jakiś plot twist, tak jak... Ej, czy to oznacza, że te Pokemony dostaną mega ewolucję? Mega Totodile'a byśmy mieli?
When you arrive in Lumiose, you'll meet a new Friend and ally, either Urbain.
To są nasi nowi przyjaciele, Urbain i Tawny, ok.
Hotel where you'll be staying is run by A Z.
I mamy A Z.
His partner,
I Eternal Flower.
development is being managed by You'll become acquainted with Jet and her secretary, Vinny.
Quack, <laughs> co? Ja, w ogóle to jest tyle fabuły zmienionej będzie.
The different people
To nie będzie taki zwykły remake, to będzie troszeczkę nowsza. Ej, no przecież, tak jak było Pokemon Legends, A Z, no przecież mieliśmy Legends Arceus, co nie? To był taki open world, otwarty świat.
throughout Lumiose
Pomieszanie tego, tamtego, hiszpańskie Pokemony.
they can thrive.
No to przecież w X Y mieliśmy te...
To catch one of these wild Pokemon, aim carefully.
No tak, no tak, przecież to będzie na Pokemon Legends bardziej bazowane, a nie na tym remake'u X Y.
Have one of your Pokemon use its moves to
To będzie nowa gra w regionie Kalos, tylko będą inne czasy. Ale faza.
This game offers a style of Pokemon battling not seen in previous titles.
Będziemy mieli znane z poprzednich gier style walki. No tak. To wygląda jak właśnie w Legends Arceus podobnie było tak, że mieliśmy podobne walki, można było chodzić sobie dookoła postaci, sterować kamerą i tak dalej. Fajne w ogóle tutaj, że na dachu budynków można sobie również pograć.
Through battles and dodge incoming attacks.
Stoczyć pojedynki, walki.
If you need to, and find the right moment to unleash a move. What's more, certain Pokemon can go beyond
Niektóre Pokemony dostaną mega ewolucję. No tak, Mega Ampharos, Mega Charizard, Mega Kangaskhan, te, te Pokemony znamy. Pokażcie nam jakiegoś nowego Pokemona, słuchajcie.
will do more than just
Którego jeszcze nie znaliśmy. Albo cień, albo coś.
unlock a new
Przecież ta gra jest idealnym momentem, żeby dodać nowe mega ewolucje do gier Pokemon.
continues its transformation into a city that belongs to both people and Pokemon.
Lumiose jest niezwykłym miastem, które ewoluuje i potrafi łączyć świat Pokemonów ze światem ludzkim.
Will await you. Z A.
Pojawi się późnym końcem roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli to będzie raczej taki przedświąteczny prezent od Nintendo i Pokemon Company dla nas. Tak mi się wydaje. Że to będzie tak na koniec roku. Ok, promocyjne ogłoszenie. No, o co tu chodzi? Czegoś się dowiemy zaskakującego. No, to była tylko taka grafika tego Lumiose, tak?
Pokemon Legends Z A is scheduled
No, wiemy już, że Pokemon Legends Z A pojawi się późnym końcem roku dwa tysiące dwudziestego piątego i nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie ta gra tak naprawdę na tego Nintendo Switcha.
everybody can for their adventures in Lumiose City tomorrow. Our announcements for today. Thank you very much for watching.
To będzie pierwsza pozycja, którą zaraz będę musiał złożyć pre-order, pewnie na stronie Pokemon Center. Co jeszcze masz, Pikachu, nam do powiedzenia na koniec tych fascynujących newsów? Bo to nie jest chyba koniec. To nie może być koniec.
To nie może być koniec. Teraz, teraz coś dowalą. No i tyle? Dajcie jakiś cień. No nie. No nie. No nie, no nie, no nie. I tyle? Pokémon Company to wszystko? To wszystko. Okej. Podsumowanie sobie zróbmy. Będziemy mieli nowe odcinki Pokémon Concierge.
Also share promo
W Pokemon Go mamy masę nowości, plus te wszystkie. E, użyjcie sobie kodu GoTourUnowa, żeby mieć te specjalne tła i tak dalej. Black and White. E, w tych dodatkowych grach, jak tutaj Pokémon Masters E X, Pokémon Cafe, mamy nowe Pokémony. W Unite mamy nowe plansze i tryby gry. W Pokémon T C G Pocket mamy nowy dodatek Triumphant Light. Można zdobyć również inne boostery. Poczekajcie, bo tu było coś powiedziane o tych boosterach. Że specjalny gift. Możesz odebrać specjalne boostery z gwarantowaną co najmniej czterogwiazdkową rzadkością kartą lub wyższą. Okej. Czyli trzeba to odebrać w grze. Przepraszam. Także mm, te wartości warto, warto wykorzystać sobie. Ym, jeszcze te kody wszystkie do Scarlet i Violet. Wziąć udział w tych eventach. Ym. Nowa gra nadchodzi, Pokémon Champions. To też wiemy. Mm, Legendę Z A. Tu nam bardzo dużo pokazali, tak naprawdę dali nam cały trailer, pokazali nam, jak będą działały walki, znamy startery, że to będzie Chikorita, Totodile i Tepig. Ciekaw jestem, czy zrobią wersję jakąś taką, tak jak był region Hisui, to hisuańskie, to teraz Kalos, kalosańskie? Czy zrobią mega ewolucję nowych Pokemonów, czy nie będą ruszać tych mega ewolucji? W ogóle temat mega ewolucji był bardzo kontrowersyjny, jeśli e, pamiętacie premierę gier X Y. Ludzie bardzo hejtowali te Pokemony, że to jest takie do Digimonów nawiązanie, te ewolucje, ale z czasem ludzie zaakceptowali to. Przyjęli to do siebie i no nadal tam niektórzy narzekają na te mega ewolucje, ale są gracze, którzy polubili te mega ewolucje.
title takes place in Lumiose
Bardzo dużo nam przedstawili z Lumiose City, pokazali nam swoich tych bohaterów i tak dalej, i tak dalej. Więc ja tutaj e, czekam na premierę. Czekam na premierę.
Who knows what kinds of encounters and experiences will
Jaram się mocno. Dobra, kochani, ja idę świętować e, teraz e, Tłusty Czwartek. Świętowaliśmy Pokemon Day, no to teraz trzeba świętować Tłusty Czwartek. Czeka na mnie tuzin, dwanaście pączków. Zamówiłem tak, truskawkowe z czekoladą, z karmelem i z jagodami. Także e, będę miał co jeść. Zobaczycie na Instastory, zaobserwujcie mnie na Instagramie H K M K S i widzimy się w kolejnych filmikach. To była taka prezentacja na żywo Pokemon Presents i widzimy się pierwszego marca na Card Show w Dublinie, a potem z powrotem, e, będę tutaj wrzucał jakieś tam materiały, e, dodawał na kanał na YouTubie, na TikToka, na Instagrama i tak dalej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Jeszcze wleci masa postów i filmików z E U I C dwa tysiące dwadzieścia pięć. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Na razie.